Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Jest dzień z Gregorem. Nagrywam to z nowego GoPro, które wczoraj zakupiłem. Więc nie przedłużając, zaczynajmy kosić trawę. Więc ja palę kosiarkę i zaczynamy. Ale ja już skończyłem kosić trawę, już przyprowadziłem już tu glebogryzarkę i pokażę wam, jak ja to robię, bo pierwsze robię od boków tutaj taką małą glebogryzarką ręczną husqvarną, a później ktoś przyjeżdża ciągnikiem po prostu C300 60 z podczepioną glebogryzarką, taką do ciągnika i po prostu to robi. No bo ja jakbym miał to robić, taki kawałeczek tą glebogryzarką, no to by długo to trwało. Ale ja już chyba palę maszynę. Tylko sobie gazu dodam. Musi być gaz na maksa. Ja już palę maszynę i zaczynamy chyba to już robić, więc 3, 4. Dobra widzowie, ja już to skończyłem. A już nie będę wam pokazywał, jak jadę do domciu, dlatego że to długo trwa, nie będę was zanudzał. Więc papa, widzimy się chyba już w następnym odcinku. Ale może coś wam jeszcze nagram. No nie wiem, więc papa.
Witajcie widzowie, dzisiaj 1 lipca, taki vlog, przygotowywanie pod sadzenie brokułów. No, już wczoraj oraliśmy, daliśmy nawóz. Działka 30 arów. Jak dzisiaj mają jeszcze sadzonki przyjechać i za godzinę ma być jakaś burza, to trzeba się streszczać z sadzeniem. Zetor jeździ teraz agregatem. No i co? Dzisiaj chyba taki urywek wam pokażę. Nie będę wam dużo pokazywał. No to jest po orce. 2 dni temu była talerzówka tutaj robiona. I co? Chyba widzimy się już, jak będę sadził brokuły. Więc papa. Pogoda się sprawdziła. Leje. My już kończymy. Na razie.